Dobrze, serdecznie Państwa witam. Kilka informacji typowo teoretycznych. Oczywiście wiemy już, że to jest czwarty przypadek deklinacji. Odpowiada na pytania kogo co. Chciałam tylko zwrócić uwagę na łacińską nazwę tego przypadka i również spolszczone formy tej nazwy, ponieważ też mi się to przyda w tej części dotyczącej tego spojrzenia historyczno-językowego. Chciałam również powiedzieć o funkcji składniowej, że te formy w bierniku wyrażają dopełnienie bliższe, a zatem w zdaniu Piotr buduje kogo, co, dom, rzeczownik dom wyrażony jest w bierniku, a funkcja semantyczna tego przypadka to jest wskazywanie na pewien obiekt czynności. Taka refleksja i taka próba, żeby osoby, które słuchają tego wystąpienia, zastanowiły się, czy jest jakakolwiek zależność między właśnie nazwą tego przypadka, czyli słowem biernik, a stroną bierną czasownika, ponieważ no właśnie, czy ma to jakiś związek, czy nie, proszę się chwilę zastanowić, a ja oczywiście podpowiem, że tak, że pewna zależność istnieje, ponieważ w momencie, kiedy zdanie wymagające użycia biernika, tak jak w zdaniu Maria wita kogo, co, koleżankę, mamy rzeczownik w dopełniaczu, to w momencie, kiedy forma orzeczenia, czyli forma tego czasownika zmieni się na formę strony biernej, to ten rzeczownik staje się podmiotem w zdaniu, więc tutaj ta zależność oczywiście istnieje i termin, którego będziemy używać, który musimy zrozumieć, żeby wiedzieć, o jakich problemach rozmawiamy, więc inaczej rząd, więc będę stosować te określenia zamiennie, oczywiście z łacińskiego rectio. Chodzi o pewną własność wyrazów, gdzie wyraz nadrzędny wymaga określonej formy gramatycznej wyrazu podrzędnego. Tak się dzieje właśnie w połączeniach czasownika z rzeczownikiem. I tutaj na slajdzie pokazuję kilka przykładów, nie tylko z biernikiem, ale oczywiście ten przykład z biernikiem jest tutaj zaznaczony kolorem czerwonym, bo w dalszej części swojego wystąpienia będę się skupiała właśnie na tych użyciach, kiedy czasownik wymaga użycia rzeczownika w bierniku. Tak, mamy tutaj też przykład z celownikiem czy z narzędnikiem. Te wszystkie połączenia właśnie wskazują na to, że czasownik wymaga pewnej formy gramatycznej od wyrazu podrzędnego. Pokażę teraz nasz temat, spotkania. On oczywiście też nieprzypadkowo został w taki sposób skonstruowany. Chodzi o tę dwuczłonowość. Kupię kogo co szalik i mamy tutaj właśnie rekcję biernikową, gdzie czasownik kupować wymaga użycia biernika. Natomiast drugi człon, bo jak nie kupię szalika, to zmarznę. Tutaj zaznaczam to przeczenie, to nie poprzedzające czasownik. Jeżeli dochodzi do zaprzeczenia i że nie kupię, to już wtedy nie kogo co, tylko kogo czego. Zmienia się rekcja w negacji. I idąc dalej tym tropem, proszę popatrzeć, stała reguła polskiej składni, tak, dotycząca tych czasowników, które rządzą właśnie dopełnieniem w bierniku. Przykładowe czasowniki pojawiają się w tym momencie na slajdzie. To zarówno czytać, kupić, mieć, pisać, widzieć, znać i wiele, wiele innych. I jeśli w tej sytuacji pojawi się przeczenie, to wtedy następuje ta zmiana na rząd dopełniaczowy. I przykład takiego zdania: Jan pisze kogo co list, ale Jan nie pisze kogo czego listu. Być może dla osób uczących się języka polskiego jest to właśnie ten moment, kiedy być może pojawiają się błędy, natomiast wskazówka jest jasna. Jeżeli następuje negacja, to wtedy następuje zmiana rządu z rządu biernikowego na dopełniaczowy. I to, co chciałam podkreślić, że to jest zasada bezwyjątkowa. Czy sobie z tym radzimy? Za chwilę pokażę. Czy faktycznie w takich sytuacjach, kiedy pojawia się ta negacja, czy my mamy tę świadomość o tej zmianie rekcji, to również za chwilę pokażę, posiłkując się pytaniami przesyłanymi do różnych poradni językowych przez współczesnych użytkowników języka polskiego. Więc mamy wskazówkę, będziemy starali się o tym pamiętać. A zatem pytanie brzmi, jeżeli ta reguła, że w momencie negacji zmienia się rekcja z biernikowej na dopełniaczową, jest bezwyjątkowa, a zatem jakie pojawiają się problemy, tak? Z czym się mierzymy jako użytkownicy współczesnego języka polskiego właśnie z użyciem biernika lub dopełniacza. I proszę zobaczyć, to jest taka myśl, która również przyświecała mi w momencie, kiedy przygotowywałam dla Państwa tę dzisiejszą prezentację, bo skoro jest to reguła bezwyjątkowa, to teoretycznie tego problemu być nie powinno. Natomiast przeglądanie stron poradni językowych, przejrzałam kilka takich poradni, tutaj przykłady z poradni językowej naszego uniwersytetu, Śląskiego. Proszę zobaczyć, to są przykładowe, przekopiowane pytania kierowane do specjalistów z prośbą o pomoc w rozstrzygnięciu, jak prawidłowo powinno zastosować się dany przypadek. Proszę popatrzeć na takie przykładowe pytania kierowane do poradni. Na przykład, jak jest poprawnie? Potrzebuję młotek czy potrzebuję młotka? Czy tutaj kwestia, czy używamy dopełniacz, czy używamy biernik z czasownikiem potrzebuję. Czy poprawnie jest a nie to zaniepokoiło, czy też ani to zaniepokoiło. Więc pytania właśnie o sytuację, kiedy dochodzi do zaprzeczenia czasownika. No i kwestie dotyczące różnych nazw pokarmów, potraw. Tutaj padło pytanie o razowiec, tak? Czy mam powiedzieć jedz razowca, jeżeli chodzi o chleb razowy, czy raczej jedz razowiec. Ja w tym momencie akurat tych pytań nie będę szczegółowo dalej omawiać, natomiast już widzimy, że tutaj z jednej strony chodzi o to, że nie zawsze wiemy, który czasownik wymaga jakiego przypadka w rzeczowniku, z którym się łączy. Mamy problem właśnie z tą negacją, tak? Nie każdy ma świadomość, że negacja powoduje zmianę rekcji. No i trzecia rzecz, w momencie, kiedy na przykład rzeczownik nie jest rodzaju męsko-żywotnego, a zatem tutaj są pewne rozbieżności, pewne wahania, jakiej formy prawidłowej powinniśmy użyć. Z poradni językowej Uniwersytetu Warszawskiego też bez trudu znalazłam tego typu zapytania kierowane do specjalistów. Używam kartę kredytową czy karty kredytowej, nie zdążę zjeść śniadania, czy nie zdążę zjeść śniadanie. Widzą Państwo, że te jakby pytania powracają i świadczą o tym, że my czasami po prostu nie wiemy, która forma jest prawidłowa. I ja teraz w czasie kolejnych slajdów będę opowiadać i wskazywać pewne takie podpowiedzi, dawać wskazówki, tak żeby czuć się pewniej, gdy takie dylematy poprawnościowe się pojawiają. Więc tutaj przyczyny tych błędów. Dlaczego tak się dzieje? No na pewno dlatego, że rekcja biernikowa dominuje w polszczyźnie. Większość czasowników właśnie wymaga użycia rzeczownika dopełnienia w bierniku, a zatem jeżeli takich sytuacji jest więcej, wtedy w momencie, kiedy jest czasownik wymagający dopełniacza, my automatycznie wahamy się, tak? Czasami nie jesteśmy pewni, czy to jest ten czasownik z rekcją dopełniaczową i właśnie stąd te pytania kierowane do poradni językowych bądź gdzieś tam rozważane we własnej głowie. Mamy przykład, używam szampon, tak, zamiast używam szamponu.
No to jest taki przykład, że tutaj czasownik używać wymaga użycia rekcji dopełniaczowej, ale ponieważ upowszechnia się biernik, więcej przykładów, z którymi mamy do czynienia, dotyczą biernika, więc w tym momencie również z takimi czasownikami, które wymagają dopełniacza, pojawiają się takie błędne formy typu używam szampon. I jeszcze jedna taka informacja, którą tak właśnie tutaj traktuję jako przyczynę błędów, to jest właśnie taka obserwacja, że rekcja biernikowa wypiera rekcję dopełniaczową i również pojawia się przy czasownikach zaprzeczonych. Takie formy są rozpowszechnione w polszczyźnie, ale one uważane są jako błędne. I teraz popatrzmy na te wskazówki czy te podpowiedzi, które być może pomogłyby nam w niektórych momentach poradzić sobie z tymi dylematami poprawnościowymi. Pierwsza rzecz, o której chciałam powiedzieć, to kwestia wieloznaczności czasowników. Może się zdarzać i zdarza się, że ten sam czasownik jest wieloznaczny i w zależności od tego, które znaczenie jest realizowane w danym kontekście, wymaga użycia biernika lub dopełniacza. Tu na slajdzie pojawia się przykład dostać w znaczeniu otrzymać, otrzymać kogo co, nagrodę. Tutaj jest rekcja biernikowa, ale też, może rzadziej, ale mówi się też o słowie dostać w znaczeniu nabawić się jakiejś choroby, na przykład zapalenia płuc i wtedy kogo, czego, zapalenia płuc. Mamy też inne przykłady, które nie pojawiły się na slajdzie, ale dotyczą tego samego problemu. Tym innym czasownikiem, który chciałam pokazać, to na przykład czasownik dotknąć, tak? Dotknąć tak fizycznie, jako wejść w kontakt za pomocą dotyku. Dotknąć w takim znaczeniu wymaga dopełniacza. Dotknąć stołu, dotknąć ściany, dotknąć okna. Natomiast w znaczeniu dotknąć, w sensie urazić kogoś, tak, albo obrazić, tak, czyli dotknąć w takim znaczeniu niefizycznym, wymaga rekcji biernikowej. Wtedy w takim użyciu, w takim znaczeniu dotknąć będzie wymagało użycia biernika, czyli na przykład dotknąć sąsiadkę, tak? Dotknąć sąsiadkę w znaczeniu na przykład obrazić ją czy urazić. Więc to jest jedna rzecz. Pamiętajmy o wieloznaczności czasowników i że w tej sytuacji, jeżeli one są wieloznaczne, mogą przyjmować rekcję biernikową lub dopełniaczową.
Druga wskazówka dotyczy takich użyć, mówi się partytywnych, mniej naukowo cząstkowych. Czyli jest pewna różnica między tym, kiedy powiemy zjeść chleb, tak, używając słowa chleb w bierniku, zjeść kogo co chleb, rozumiany jako całość, prawda? Kogo co chleb jako cały bochenek, tak, całość. Natomiast jeżeli powiemy zjeść chleba, to właśnie w tym znaczeniu ujawnia się ta partytywność, ta cząstkowość. To znaczenie chleba, czyli to użycie w dopełniaczu wskazywałoby na kawałek, trochę, na część. Więc tutaj te różnice, jeżeli chodzi o rozumienie takie całościowe bądź częściowe, również mają miejsce. Mam przykłady na przykład ze słowem kupić, tak? Kupić na przykład ser, tak? To jakiś cały ser, ale kupić trochę sera. Oczywiście to trochę jest nie zawsze wypowiadane, ale kupić sera znaczyłoby, że trochę. Tak? Więc tutaj możliwości są również dwie, zjeść kogo co, zjeść kogo czego, ale w tym rozumieniu partytywnym. I ta kolejna wskazówka dotyczy pewnych przekształceń. Proszę popatrzeć na slajd. Chodzi o sytuację, kiedy czasownik wymaga biernika, tak jak czytam, czytać, kogo co gazetę, ale w momencie, kiedy czasownik zmienia formę na rzeczownik odczasownikowy, tak, jeżeli my utworzymy taką formę odczasownikową na anie, enie, cie, od typu odczytam, czytać, czytanie, pisanie, odpisać, prawda, mycie, odmyć, to wtedy również następuje zmiana rekcji i ten przykład z gazetą widoczny na slajdzie jest tego przykładem. Czytam kogo co gazetę, ale czytanie kogo czego gazetę. Inne przykłady tego typu: myć ręce, tak, ale mycie kogo czego rąk. Szyć sukienkę, ale szycie sukienki. Pisać list, ale pisanie listu. Więc również w tych sytuacjach trzeba zwrócić uwagę na zmianę rekcji z biernikowej na dopełniaczową. Tu przypomnę, chodzi o użycie form odczasownikowych, tak, gerundiów. To są te trzy wskazówki i kolejna, bardziej ciekawostka, zwłaszcza dla osób bardziej świadomych historycznie językowo, te trudności czasem mogą wynikać z tego, że używając związków frazeologicznych nie zawsze uświadamiamy sobie, że one zachowują w sobie pewne ślady przeszłości, właśnie w postaci takich reliktów, gdzie mamy do czynienia, tak jak w tych przykładach, które pokazuję na slajdzie, że mamy biernik ale z dawną końcówką mianownikową. W języku polskim rzeczowniki męskie żywotne mają końcówkę a, prawda? Więc tutaj jest pewna nieścisłość, ale ona wynika z rozwoju polszczyzny. Do XVI wieku nie było tego podziału. Dopiero od XVI wieku mamy właśnie końcówkę a dla rzeczowników żywotnych, więc niektóre formy są skostniałe z użyciem tych dawnych bierników, które są równe mianownikowi, a zatem my w takich wyrażeniach jak wyjść za mąż, czy na miły Bóg, czy być z kimś albo z czymś za pan brat, mamy końcówki zerowe w rzeczownikach, a normalna ta współczesna gramatyka tutaj w tym miejscu ma końcówkę a, czyli wyjść za mąż, ale mam męża. Są też przykłady, które pokazują odwrotną sytuację, że rzeczowniki nieżywotne, które mają końcówkę 0, nagle mają końcówkę a, na przykład mieć nosa do czegoś, tak, zabić ćwieka. Więc to są też sytuacje, kiedy te skostniałe formy frazeologizmów przechowują pewne różnice względem takiej fleksji standardowej. Przychodzi czas na kolejne pytanie, które chciałabym Państwu zadać. Czy te problemy poprawnościowe dotyczące użycia biernika to wyłącznie cecha języka współczesnego, bo że to jest cecha języka współczesnego, nie mamy wątpliwości. Natomiast pytanie jest takie, czy to jest problem nowy w polszczyźnie, czy charakteryzuje współczesność rozumianą właśnie jako język, którego my używamy, czy to jest problem, który funkcjonuje, istnieje, jest zauważalny już od jakiegoś czasu. Aby odpowiedzieć na to pytanie i właśnie odpowiedzieć i przygotować dla Państwa takie małe rozpoznanie historyczne na ten temat, przeglądnęłam różne poradniki poprawnościowe, publikacje o charakterze takim normatywnym. Cofnęłam się o 150 lat wstecz do książki Kryńskiego Jak nie należy mówić i pisać po polsku. Zerknęłam do książki Stefana Reczka Nasz język powszedni z połowy ubiegłego wieku. No i oczywiście te współczesne publikacje poprawnościowe, jak Słownik wyrazów kłopotliwych z 2002 roku, czy Słownik poprawnej polszczyzny, najnowsze wydanie z roku 2021. Szanowni Państwo, być może będzie to jakieś odkrycie, może coś nowego, jakaś ciekawostka, ale bez trudu we wszystkich tych czterech publikacjach znalazłam poświadczenia, że ten problem dotyczący użycia biernika bądź dopełniacza, ale też kwestii związanych z negacją jest obecny w polszczyźnie. Być może najciekawszy będzie ten najstarszy podręcznik, bo to faktycznie XIX wiek, natomiast tak faktycznie było. W rozdziale drugim tego podręcznika, który zatytułowany jest Błędne użycie przypadków, zaraz na początku, jako pierwszy problem rozpatrywany jest właśnie biernik po słowach z przeczeniem.
Zamiast dopełniacza. Tak brzmi dokładnie podrozdział rozdziału drugiego, który uzasadnia i objaśnia błędne użycia przypadków. Co ciekawe, pojawia się tutaj nazwa, która współcześnie nie jest chyba rozpowszechniona, ja się z nią nie spotkałam wcześniej, Accusativus trontadraticus, prawda? Czyli ten błąd, ten typ błędu, kiedy pojawia się błędnie biernik po formie zaprzeczonej, miał wówczas taką swoją nazwę. Ja do tej nazwy za chwilę nawiążę, natomiast chciałam Państwu pokazać, że te problemy one trwają, tak, że to jest pewna cecha języka polskiego. I teraz, dobrze, pokażę Państwu coś na temat tego Accusativusa Trontadraticusa, bo faktycznie nazwa nie jest łatwa do wypowiedzenia. Natomiast, tak jak mówię, jest to ten właśnie typ błędu, kiedy po zaprzeczonym czasowniku pojawia się błędnie biernik, a nie dopełniacz i wiemy, że taki typ błędu składniowego szerzył się pod wpływem języków obcych, które takiej właśnie zmiany rekcji nie mają, między innymi francuskiego czy niemieckiego. I co ciekawe, taki błąd był też obecny w XIX wieku w pismach na przykład czy dziełach Aleksandra Fredry, Karpińskiego czy Kornela Ujejskiego. Za chwilę pokażę Państwu jeden taki przykład zaczerpnięty z dzieła Franciszka Karpińskiego. I ten termin, on jest oczywiście ironiczny, prześmiewczy, stworzony przez satyryka i powieściopisarza Jana Lama w nawiązaniu do słowa tromtardacja jako krzykliwość, efekciarstwo. Kiedy ten termin dokładnie funkcjonował, kiedy przestał być znany, tego jeszcze nie odkryłam, natomiast faktycznie ten podręcznik wyraźnie mówi o genezie tego terminu i też nazywa, że to jest właśnie określenie tego błędu, o którym mówimy. Więc jeden taki przykład na zakończenie. W dziele Judyta Królowa Polski z 1792 roku pojawia się taka wypowiedź: nie przyszła te dzielić radość, którą czuję. Oczywiście powinno być po zaprzeczonym czasowniku tej radości, którą czuję. Mam jeszcze przykłady z tych pozostałych podręczników poprawnościowych, ale one powtarzają już to, co pokazałam, to, co przed chwilą mówiłam w odniesieniu do dzieła Kryńskiego. Chciałabym, żeby Państwo po tym spotkaniu zapamiętali, że w polszczyźnie dominuje rekcja biernikowa, ale są pewne sytuacje, kiedy ta zmiana rekcji następuje, na przykład zawsze przy czasowniku zaprzeczonym, ale też te sytuacje, o których mówiłam, czyli o tych, kiedy jest czasownik wieloznaczny, albo jest możliwe to rozumienie partytywne, albo też zmiana formy czasownika na rzeczownik odczasownikowy. Proszę też pamiętać o związkach frazeologicznych, że tam kryją się pewne ślady przeszłości i w nich fleksja nie zawsze jest taka jak fleksja współczesna. I ostatnie zdanie, które chciałam wypowiedzieć, to jest takie podsumowanie tej ostatniej części i takie wskazanie, że te zmiany w rekcji są przejawy pewnej takiej stałej, istniejącej już od jakiegoś czasu tendencji w dziejach polszczyzny. Bardzo serdecznie dziękuję.